Cześć! Dziś mam ze sobą nowego Hexa Mikrotika, czyli kolejną iterację R B siedemset pięćdziesiąt G, który od tej edycji przestaje mieć liczbę siedemset pięćdziesiąt w oznaczeniu. Z jakiegoś powodu Mikrotik po wypuszczeniu trzech edycji siedemset pięćdziesiąt, czyli najpierw siedemset pięćdziesiąt G, potem siedemset pięćdziesiąt G R dwa, no i w końcu siedemset pięćdziesiąt G R trzy, zrezygnował z oznaczania tego urządzenia jako siedemset pięćdziesiąt i teraz to urządzenie ma oznaczenie E pięćdziesiąt U G. Nie wiem, czy w samym Mikrotiku w ogóle ogarniają, w jaki sposób tworzą te oznaczenia nowych sprzętów. W każdym razie to oznaczenie na pewno nie sugeruje, że jest to następca Hexa, a dla utrudnienia nazwa handlowa poprzedniej i nowej wersji to po prostu hEX. No cóż, ale wracając do samego urządzenia. Nowy hEX, podobnie jak jego poprzednik, to router przewodowy w małej obudowie z pięcioma portami LAN. Jeśli porównamy go sobie na przykład z pierwszą edycją siedemset pięćdziesiąt G, no to rozmiary obudowy są po prostu identyczne. Co ciekawsze, ten sam rozmiar obudowy ma też najtańszy router Mikrotika, czyli H A P Lite. Tutaj chciałbym przypomnieć, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował kanał. Aktualnie aż sześćdziesiąt siedem procent moich widzów nie subskrybuje kanału. Jeżeli cenisz moją twórczość i chcesz, żeby ten kanał się rozwijał, najłatwiej pomożesz mi właśnie poprzez subskrypcję. Co najważniejsze, nic ciebie to nie kosztuje. Przejdźmy teraz do tego, co zawiera wnętrze nowego Hexa, bo to jest tutaj najważniejsze, natomiast w środku pokażę go Wam później. Teraz chciałbym trochę opowiedzieć o tym, co on ma wewnątrz. W stosunku do poprzedniej wersji, czyli R B siedemset pięćdziesiąt G R trzy, to urządzenie zostało mocno zmodernizowane wewnętrznie. W nowej wersji mamy dwurdzeniowy procesor A R M E N siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt dwa C T, który wcześniej nigdy nie był wykorzystywany w urządzeniach Mikrotika. No i tutaj sam jestem bardzo ciekaw, jaką wydajność osiągniemy na tym sprzęcie. Mamy też dwa razy więcej pamięci RAM niż siedemset pięćdziesiąt G R trzy oraz sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci flash zamiast marnych szesnastu megabajtów, które miała poprzednia wersja. Jedynym, można powiedzieć, downgrade'em względem poprzednika jest brak slotu kart microSD. Tylko tak szczerze, czy ktoś z Was w ogóle kiedyś używał tego slotu? Ja szczerze mówiąc, zanim zacząłem przygotowywać się do nagrania tego filmu, nie słyszałem nawet, że siedemset pięćdziesiąt G R trzy miał taki slot kart microSD. Ale wracając do tego nowego Hexa. Podobnie jak poprzednik, nowy hEX ma też port U S B. Niestety jest to też port U S B dwa zero, a szkoda, ponieważ to urządzenie ma architekturę A R M, więc możecie na nim odpalić paczkę kontener. Bardziej wydajny port U S B mógłby się przydać no, do szybszej komunikacji z dyskiem, na którym trzymacie kontenery. Jeżeli chodzi o zasilanie, to nowy hEX może być zasilany ze standardowego gniazda pięć i pół na dwa i pół oraz przez pasywne P O E na porcie jeden. Zakres napięć zasilających tego urządzenia wynosi od dwunastu do dwudziestu ośmiu woltów. No i tutaj jestem ciekaw, czy kiedyś dożyję czasu, że każde urządzenie Mikrotika oprócz pasywnego P O E będzie miało możliwość zasilenia przez czterdziestoośmiowoltowe P O E A F A T.
Szczerze mówiąc, to nie do końca rozumiem, według jakiego klucza oni tam w Mikrotiku ustalają, które urządzenia mają mieć pasywne P O E, a które to P O E A F A T. Nie przeciągając zbytnio, przejdźmy wreszcie do testów urządzenia. Tak wygląda pudełeczko z tym nowym heksem. Bardzo maleńkie, jak widzicie. Samo urządzenie zajmuje praktycznie całość tego pudełka. Pod spodem mamy zasilacz i właściwie tyle. Nic więcej nie ma w zestawie. Zasilacz ma dwadzieścia cztery wolty, zero przecinek trzydzieści pięć ampera, więc urządzenie powinno pobierać bardzo mało prądu. Dla porównania wziąłem tutaj starą siedemset pięćdziesiąt G. Obudowy prawie identyczne, jak popatrzycie, no tylko ta jedna jest stara i zżółknięta. Wycięcie na U S B, no w troszeczkę innym miejscu, delikatnie przesunięte tutaj widać, plus jeszcze jest tutaj miejsce na ten przycisk reset. Nie, przepraszam, to nie jest przycisk reset, to jest przycisk mode, czyli trybu. Reset jest tam, gdzie był z przodu, w tym samym miejscu. No więc tyle lat minęło, a praktycznie taka sama obudowa, tylko kolor nóżek inny, tutaj dali czarne, tutaj były żółte. No, na pewno same formy wtryskowe są inne, no bo miejsce na naklejkę tutaj jest większe w tym nowym urządzeniu. No i oczywiście jak to w nowych Mikrotikach, na naklejce też jest hasło do urządzenia, no bo w tej chwili niestety jest już tak, że hasło nie jest to samo, tylko Unia wymusiła na nich, że po prostu hasło do każdego routera jest inne. Mam już to urządzenie podpięte do komputera, jak widzicie, no jestem zalogowany przez Winboxa. Konfiguracja jest domyślna, czyli mamy włączonego fast tracka na początek. No i przetestujemy sobie wydajność. Przypominam, że u mnie procedura testowa wygląda tak, że port pierwszy urządzenia, to jest W A N, jest podpięty z C C R M dziesięć trzydzieści sześć, który robi za serwer mikrotikowego Bandwidth Testa. Drugi port w urządzeniu jest podpięty do komputera P C, który robi za klienta mikrotikowego Bandwidth Testa. Samo urządzenie tutaj tylko natuje ruch. No i w zależności od potrzeb jeszcze ewentualnie na przykład ma włączonego WireGuarda albo ma wyłączonego na przykład czy włączonego FastTracka, jeżeli chcę przetestować jego przepustowość. Urządzenie zasiliłem zasilaczem laboratoryjnym, żeby widzieć, jaki będę mieć pobór prądu. Napięcie zasilania ustaliłem na dwadzieścia cztery wolty, czyli dokładnie tyle, ile ma ten zasilacz dołączony do urządzenia. No i uruchamiamy sobie test na początek pobieranie. Tutaj, jak widzicie, mam też otwarte obciążenie procesora po lewej stronie, po prawej mam otwarty ten port LAN. No i jak widzicie, przy włączonym fast tracku de facto zamykamy port. No mamy obciążenie C P U gdzieś na pięćdziesiąt procent około, można powiedzieć. Może lekko ponad, może pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. No skacze tak, więc bliżej około pięćdziesięciu można powiedzieć. Prędkość T C P książkowa dziewięćset czterdzieści megabitów, czyli tyle, ile powinno być, uwzględniając narzut protokołu T C P.
Przetestujmy sobie jeszcze wysyłanie. No tu jest podobnie jak poprzednio, też praktycznie książkowo, prędkość ponad dziewięćset czterdzieści megabitów, prawie dziewięćset pięćdziesiąt. C P U obciążone na pięćdziesiąt dziewięć procent, sześćdziesiąt pięć procent, no około pięćdziesięciu kilku, no sześćdziesięciu można powiedzieć. Tak, około sześćdziesięciu tak skacze. No widocznie w tą stronę jest troszeczkę większe obciążenie procesora, niemniej jednak no bez problemu zamykamy tutaj LAN przy włączonym fast tracku, przypominam. Teraz sobie wyłączymy fast tracka i zobaczymy, jak to będzie wyglądać z wyłączonym fast trackiem. Tutaj jak widzicie regułka FastTrack jest wyłączona w tej chwili w firewallu. No i uruchamiamy sobie test mikrotikowy pobierania. No i tutaj jak widzicie portu już niestety nie zamykamy, ale dalej jest przyzwoicie jak na tak tanie urządzenie. No i sam procesor jest obciążony dużo bardziej niż na innych armach. Sobie trochę chyba poradzili z tym obciążeniem procesora, bo w H P A C dwa na przykład był problem, że jedno C P U się praktycznie nudziło przy wyłączonym fast tracku. Tutaj jest trochę lepiej. Mamy no dziewięćdziesiąt trzy procent, to i tak jest dużo lepiej niż tam, dziewięćdziesiąt cztery około łączne obciążenie procesora. Jeden rdzeń na sto procent, drugi rdzeń no nie do końca na sto procent. Prędkości, jakie tutaj uzyskujemy, no rzędu osiemset trzydziestu kilku megabitów na sekundę. T C P na porcie widzimy prawie dziewięćset megabitów ruchu, no bo wiadomo, tutaj nagłówek T C P też jakieś swoje narzuty ma. Dobra, przetestujmy sobie jeszcze wysyłanie i zobaczmy, czy będzie to samo, czy może trochę inaczej. No przy wysyłaniu, o dziwo, na porcie samym widzimy troszeczkę więcej tego ruchu, bo mamy dziewięćset sześćdziesiąt pięć megabitów na porcie, przedtem było około dziewięciuset. No tutaj też widzimy ponad dziewięćset megabitów, dziewięćset dwadzieścia dwa w ruchu T C P, po uwzględnieniu już tego narzutu nagłówka T C P. Także no wygląda to dużo lepiej, samo obciążenie procesora też jest trochę większe, dziewięćdziesiąt pięć procent tutaj jednego rdzenia, drugi na sto procent. No prawie do stu dobija. Wygląda tutaj sytuacja dużo lepiej niż na innych armach, czyli na przykład na tym H P A C dwa, czy tego typu urządzeniach. No nie, tutaj ten procesor jest bardziej obciążony przy wyłączonym fast tracku. Podjąłem też próbę tutaj przetestowania WireGuarda. W tym celu zapiąłem najpierw tunel do C C R A. Tutaj jest też dodana reguła N A T i tutaj będziecie widzieć, że ten ruch będzie leciał typowo właśnie po WireGuardzie, specjalnie tak to ustawiłem. No i na razie testujemy sobie wysyłanie. I w przypadku wysyłania prędkość, jaką tutaj uzyskuję, no to jest rzędu gdzieś dwustu czterdziestu megabitów w T C P, więc dość fajnie. C P U na dziewięćdziesiąt dwa procent, więc też się nie nudzi. Tutaj przypominam, że FastTrack jest już włączony, włączyłem go z powrotem. Więc tutaj no, ta prędkość tak wygląda, dwieście czterdzieści megabitów. Przetestujmy sobie jeszcze pobieranie. No i w przypadku pobierania mamy dwieście dwadzieścia megabitów. Na interfejsie Obciążenie C P U na dziewięćdziesiąt jeden procent, realnie ruchu T C P dwieście megabitów. Tutaj celowo otworzyłem po lewej stronie swojego C C R-a domowego, żeby zobaczyć, czy on nie jest wąskim gardłem, bo dla niektórych urządzeń, jakie testuję, to okazuje się ten C C R wąskim gardłem. Tutaj mamy no, na tyle mało wydajny procesor, że tak powiem, na tym, e, heksie, że ten WireGuard no, tutaj osiąga dużo niższe prędkości, e, może nie tyle dużo niższe, co po prostu na tyle niskie, że widać, że ten C C R po prostu no, daje radę, jest jeden rdzeń na siedemdziesiąt sześć procent, ale to i tak jest ok, czyli nie jest on wąskim gardłem. A tutaj mamy dwieście megabitów przy pobieraniu, więc no szału nie ma, powiem szczerze, trochę jestem rozczarowany tą wydajnością WireGuarda, bo przy takich wynikach w nacie spodziewałem się, że z WireGuardem będzie dużo lepiej i spodziewałem się prędkości gdzieś na poziomie, no tak spokojnie trzystu megabitów i myślałem, że C C R będzie wąskim gardłem. Zobaczmy jeszcze, jak to urządzenie wygląda w środku. Jeżeli chodzi o otwarcie obudowy, no to tutaj są tylko dwa zatrzaski, nie ma żadnych śrub. Z tyłu wewnątrz nic szczególnego, jak widzicie, żadnych podzespołów nie ma praktycznie tutaj na płytce drukowanej, jakieś pojedyncze kondensatory tylko. Z drugiej strony mamy taką oto konstrukcję. Podobnie jak dla innych urządzeń z tych nowych serii Mikrotika, gdzie hasło jest indywidualne dla każdego urządzenia, no to tutaj hasło też znajduje się na naklejce wewnątrz. Czyli jeżeli by się naklejka na zewnątrz Wam zniszczyła z jakichś powodów, to zawsze możecie sobie otworzyć i je tutaj przeczytać, nie musicie stosować netinstalla. Radiator, jaki mamy na procesorze, jest, można powiedzieć, dość budżetowy w porównaniu do tych, które ostatnio można spotkać w nowszych urządzeniach Mikrotika, bo ostatnio jest często tak w tych nowszych urządzeniach, że te radiatory potrafią przykrywać wręcz no, całą powierzchnię płytki drukowanej. Więc tutaj można trochę poobserwować, co się znajduje w ogóle na tej płytce. I tutaj jest tak, że procesor jest ze zintegrowanym switch chipem, czyli switch jest w procesorze. Nie ma tutaj osobnego układu switch chipa, więc to też pewnie wpływa na tak niską cenę tego urządzenia. Tutaj, jak widzimy, są jakieś pamięci najprawdopodobniej, jedna, druga. Z tej strony mamy port U S B, ten przycisk mode, tutaj przycisk reset. Pierwszy port jest portem P O E, więc tutaj też jest transformatorek do P O E wstawiony. Proste bardzo urządzenie, jak widzicie, niewiele jest tych podzespołów tutaj zamontowanych na płytce drukowanej. Także tak ten nowy hEX wygląda wewnątrz. Tutaj chciałbym Wam przypomnieć, że takie filmy jak ten mogą powstawać dzięki Wam i dzięki Waszemu wsparciu. Chciałbym bardzo podziękować każdemu, kto do tej pory kupił mi kawę, a wszystkim tym, którzy tego nie zrobili, przypomnieć, że w opisie do filmu macie link, pod którym możecie kupić mi kawę. Podsumowując wyniki testów przepustowości, można śmiało stwierdzić, że nowy hEX to bardzo udane urządzenie Mikrotika. Za kwotę poniżej dwustu pięćdziesięciu złotych otrzymujemy mały, wydajny sprzęt, który jest bliski zamknięcia gigabitowego portu LAN w nacie z wyłączonym fast trackiem.
Realnie w większości konfiguracji można bez problemów korzystać z Fast Tracka, no i wtedy mamy tutaj dość spory zapas mocy procesora, który możemy wykorzystać sobie na przykład, nie wiem, do WireGuarda czy innych jakichś zastosowań. Sama wydajność WireGuarda, no niestety mnie tutaj rozczarowała. Spodziewałem się, że jeżeli mamy tak dobrą wydajność w natowaniu, no to w WireGuard będziemy mieć nieco większą prędkość, no i przekroczymy tutaj trzysta megabitów na sekundę. Niestety okazało się tak, że mamy wyniki gdzieś na poziomie dwustu do dwustu czterdziestu megabitów na sekundę. No i można je uznać, szczerze mówiąc, za dość kiepskie, no, przy pozostałej wydajności tego urządzenia. Wydajność tego urządzenia w WireGuard jest porównywalna z H P A C dwa czy z H P A X Lite. Poprzednika tego urządzenia, czyli R B siedemset pięćdziesiąt G R trzy nie testowałem, natomiast testowałem R B M trzydzieści trzy G, który ma identyczny procesor co siedemset pięćdziesiąt G R trzy. No i tam wydajność w WireGuardzie była na poziomie stu dwudziestu do stu czterdziestu pięciu megabitów na sekundę, więc no nie jest to jakaś spektakularna różnica, ale mamy wyraźną poprawę. Jeśli chodzi o N A T, no to różnica tutaj jest już znaczna, bo nowy hEX przy wyłączonym Fast Tracku prawie zamyka port LAN, a R B M trzydzieści trzy G robił mniej więcej połowę przepustowości portu, czyli około pięciuset megabitów na sekundę. Jeśli chcecie bardziej szczegółowo sprawdzić, jak ten router wygląda na tle innych, to w opisie do filmu macie link, pod którym znajduje się cały arkusz kalkulacyjny z porównaniem wydajności różnych routerów Mikrotika. Jeżeli chodzi o pobór prądu, no to podczas testu moc pokazywana przez zasilacz laboratoryjny nie przekroczyła u mnie dwa przecinek sześć wata przy obciążeniu C P U na poziomie ponad dziewięćdziesiąt procent. No i właściwie to by było tyle, jeżeli chodzi o testy wydajności tego routera. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, żeby subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jeśli macie jakieś pytania, wątpliwości, czy może zauważyliście jakieś błędy, to piszcie w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.